Pod pachę, Chińczyk! Lewa, pod pachę! Chińczyk! Lewa, pod pachę! Uważaj na toczkę tylko! Prawą ręką się asykuruj. Zabierz rękę! Rękę dawała. Możesz dźwignię na nogi robić. I przychodź od razu! Tak, trzymaj ciasno, trzymaj ciasno. Dobrze, od razu na drugą. Dobrze, złap sobie, presja, presja, powoli, nie spiesz się. Skocz na, na dół, na dół, na dół, na dół, głowa. Tak, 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 opuć, 69. 6-9, nisko biodra, nisko biodra, dupa na dół Chińczyk, dostałeś punkty, spokojnie, dupa na dół Chińczyk, biodra do maty, tak jest, połóż go, połóż go, tak jest, idziesz po to, idziesz, przechodź dalej, przechodź dalej, przechodź dalej, dalej, dalej Chińczyk, dalej się kręć dupa do niego tylko nisko nisko biodra niżej tak jest cały czas cały czas dawaj go Chińczyk! druga ręka od spodu dociągnij go dociągnij druga ręka od spodu głowę zła. 40 секунд, машкинчик, давай. 5-0. Ты можешь пойти ты можешь перевернуться, пойти на 2, Nie idziesz za panią... sobie w pół gardę! Złam sobie w pół gardę, Chińczyk! Dwadzieścia sekund! Chińczyku, on ma... po gaciach jest ty! Chodź sobie! Chodź sobie, luźno! Ale nie uciekaj! Dawaj, Chińczyk! Tak jest! Pięknie! niec. Ja, ja, ja. Tak ja. dobrze dziczyj!